Idioci, debile i te inne. O, matuchno niebioza, ale mi się pić chce. O kurwa. Ech, jest niezłe.
Coś ty zrobił, ty matole debilny!
Dobra, dobra, zaraz dam ci drugie. Kuźwa, nie wierzę.
Co kurwa?
Nie ma piwa, trzeba kupić.
No to teraz zamawiasz burgery za to.
Dobra, okej.
Jazda do sklepu kupić piwo.
Ała, ja walę, co to miało być? To za to, że wypiłeś mi piwo. Dobra, tobie też kupię. Kurde bele, musiałem mu wypić to piwo. Jaki ze mnie zjeb, no ja pierdyle. Siemka. Cześć. Czy to wszystko? Tak. To będzie dziesięć zielonych. W mordę.
Ta. Piękna Krynica, moja ulica. Ta. Ta.
Ty dziwko!
Tysiące dziesięć.
Co tam ściemniasz, szmato?
Mam nadzieję, że ten debil doceni ten syf, w jaki się wpakowałem. Siema.
Siema.
Gdzie moje piwo? Masz i spadaj. Okej.
Powtarzał, że robi to w imię Rickiego z jakiegoś serialu. Propan butan, kurwa. Dajcie mi najwięcej, to rozjebie ten świat.
Jestem.
Co tak długo, Deklu?
Wiesz, to długa historia.
Hmm, dziwne jakieś te piwo. Jakiś problem, debilu?
Nie, ale jakoś dziwnie smakuje. W sumie racja.
Dobra, nie narzekajmy, tylko chlejmy.
Wiesz co? Sorry, że ci wypiłem to piwo.
Spoko. Po prostu miałem atak agresji po tym stolcu.
To dlatego, żeś mnie utukł jak kundla.
Dobrze, że poszedłem sobie do komputera i włączyłem H M P. To mnie uspokoiło. Wciąż czekam na zemstę cyfry dwa.
Zrobiłbym imprezę, ale dzisiaj już nie mogę. Oglądamy meczyk? Jasne.
O kurwa, zaraz zwieracze mi puszczą.
Co ty nie powiesz?
Ja mówię serio.
To idź jak masz iść. Muszę się przejść. Zmieniam zdanie, pierwszy byłem, wpuszczaj mnie, obsrańcu!
Sorry, nie dam rady teraz. A poza tym mogłeś pierwszy wejść.
Otwieraj to chuju, bo wyważa drzwi!
Spróbuj zobaczyć mojego pindolka, to cię zabiję. A posrał się. <laughs> O, o Jezu. Zaraz pierdolnie.
Już nigdy nie piję piwa.